Piłkarz ręczny potrafi zagrać we wszystko. My chcieliśmy to dzisiaj pokazać, że, że no zresztą nasze treningi pole, polegają na grze w piłkę nożną i w kosza. W kosza by było pewnie jeszcze lepiej. Yy, cieszymy się, cieszymy się, że możemy pomagać, to jest najważniejsze. Akurat w, pie- w tym meczu ja strzeliłem bramki, w poprzednim ja stałem na bramce, yy, więc fajnie się bawimy, o to w tym wszystkim chodziło.
Czyli tak naprawdę można powiedzieć trochę połączenie treningu, świetnej zabawy w szczytnym celu.
To znaczy, no treningów już nie powinniśmy mieć, powinniśmy odpoczywać, jutro Wigilia jeszcze, ale jeśli możemy pomóc, to, to zawsze jesteśmy gotowi, mamy otwarte sercu, serducha, my potrzebujemy pomocy, ale sami y, tą pomoc staramy się każdemu, kto nas poprosi o to dać, tak? Graliśmy dla, dla małej Zuzi Kuroszczyk, y, cały czas y, można jej pomagać, należy pod fundację, można przekazać jej pieniążki, polecam, jest to naprawdę bardzo mała dziewczynka y, i zasługuje na tą naszą pomoc. Pokażmy, że mamy serducha.